Witajcie kochani na kolejnym etapie wyzwania mojego zdrapki za pięćset dwa złote. I dzisiaj mamy trzydzieści dwa kilometry, trzydzieści dwa złote. No i przygotowałam takie zdrapeczki. Szybkie pięćdziesiąt, Big Cash, I Love You Big Cash, cztery siedem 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 i krzyżóweczka. Tutaj mamy numer ósmy, czternaście, dwadzieścia i siedemdziesiąt. Tu kupowane dwudziestego czwartego, tu kupowane dwudziestego trzeciego, tu dwudziestego czwartego i tu dwudziestego czwartego. No dobrze, no to co? Zaczynamy sobie drapać, zobaczymy, czy coś będzie tym razem, czy nie. Był to taki bieg najkrótszy w kilometrach, ale jeden z takich trudniejszych, bo było bardzo gorąco, no i takie przewyższenie. No i tak to wyglądało. Więc szukamy teraz wygranej, zobaczymy, jakie tutaj będą. Czy będą, czy nie. sto cztery i sto. Także tu nie ma nic, a tu sztabka, także pustaczek. Zabieramy się za cherry cherry. Lubię tą zdrapeczkę, no ale ona czasami jest taka dla mnie uparta. <laughs> Nic nam nie daje. No ale nic, zabieramy się. Szukamy siódemki. Nie ma. Jak będzie, to po prostu powiem, że jest. Bo tak wiecie, czytać każdy element to mi się nie chce. Na razie siódemki nie widać. Jest serduszko. Tutaj też nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I ostatnia szansa. No, niestety też nie ma. Szkoda. No, nie szukamy, bo i tak nie ma siódemek przecież. Dobra, I love you big cash. Tutaj są takie drobne te literki, ale szukamy jeszcze cash albo monety. No i wtedy jest wygrana. trzydzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy i pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia osiem, czternaście, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia sześć, dwanaście, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dwa i ostatnia szansa trzynaście, pięćdziesiąt sześć, siedemnaście, trzydzieści pięć i ostatnia szansa trzydzieści, trzydzieści dwa. No mamy wygraną, super. No i mamy tutaj zwrocik. To nie będzie już na pusto, <laughs> bo tak każdy odcinek coś tam jednak daje. Zobaczymy kontrolne. No i zobaczcie, do ostatniego.
No, chciałabym znaleźć te kontrolne. P. Kolejna, gdzie jest P? I P. Jest. P, P, P. No to super, fajnie. Mamy zwrocik. No lepiej zwrot niż nic. I słuchajcie, zabieramy się za krzyżóweczkę z numerem osiem. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie. I szukamy. Ostatnio odcinek, może nie ostatnio, ale odcinki z ósemkami, no to jednak były dla mnie szczęśliwe. No i zobaczymy. Literka E. I szukamy E. Chleb, ren, Peru, erek, fotel. Więcej nie ma. Teraz w różowej. Kotlet, brzechwa, ok, elf, kebab, tlen. Ok. Dobrze, następna literka. Literka O. No i mamy tutaj namiot. Tutaj będzie sok, opona, fotel, szok, kotlet, doba, wybory, stokrotka, oczko. I teraz tu kuriozum, rok, orka i koniec. Dobrze. Następna literka jest to literka T. Mamy tutaj namiot. Teraz fotel. Tutaj mamy T. Ok. Kotlet. Stokrotka. Więcej chyba nie widzę. Tlen. Kwarta. No, więcej chyba nie ma. Dobra. Kolejna. Literka H. Chleb. Więcej nie widzę. Tutaj brzechwa. Więcej nie widzę. I czy tutaj coś jest? Jakaś literka H? Mm, tu nie znalazłam. Dobra. Kolejna literka jest to literka M. No i tutaj mamy namiot. No i tu mapa.
Więcej nie widzę. Max. Więcej nie ma. Marzec. B M W. No i to było na tyle. Kolejna literka jest to literka G. Tutaj mamy G. Więcej nie ma. Tutaj mamy, tutaj nie mamy. Tutaj mamy grypa, gruszka, gaz. No i więcej nie widzę. Dobra. Kolejna literka jest to literka U. Tutaj mamy U, Peru. Więcej nie widzę. Teraz Bóg. Więcej nie ma. Teraz tu, tu, tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka C. Chleb. Tutaj mamy C. Liczba. Więcej nie ma. Teraz tu. Więcej nie ma. I tu C. Więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka F. Szukamy F. Tutaj mamy fotel. Więcej nie widzę. Teraz z tej strony hmm, nie widzę. I tu elf, fax. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka Z. Tutaj mamy Z. Tutaj mamy Z. Blizna. I tutaj mamy liczba. Dobrze. Teraz tutaj szok. Azja. Brzechwa. Oczko. Krzyk. Więcej nie ma. Tutaj mamy Z. Zakaz. Gaz. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka N. Namiot. Ciekawa jestem, czy będzie, czy będzie ten bonus. Ren, blizna, kino. Więcej nie ma. Teraz tutaj panel, nawa. Tutaj mamy N. Więcej nie ma. I teraz tu tlen.
No i więcej nie ma. Dobrze, kolejna literka jest literka A. No proszę. Jeśli będzie bonus namiot, to coś Wam opowiem. <laughs> Może nie opowiem, tylko powiem. Literka M. Nie, czy, A. Będzie mapa, blizna, A, A. Tutaj mamy A, raj, jar, więcej nie ma. Teraz tutaj mamy nawa, doba, panel, Azja, Kra, Irak. I, ale nie ma ani jednego słowa. Marzec, antylopa. Mamy pierwsze słowo gaz. Zakaz, kebab, kwartal, fala, Sara, faks i grypa. Najwięcej nie ma. No i zobaczymy zaraz, czy pojawi się literka I. Jeszcze mamy sześć literek. Szansa jest, mamy literkę E. Y. Eryk. Więcej nie ma. Wybory. Krzyk. Więcej nie ma. Grypa. No i więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka X. I tutaj Max. Mamy pierwsze słowo w różowej. Czy jeszcze gdzieś jakiś X? Tutaj, a to brzydko skreśliłam. No nie ma. Kolejna literka jest to literka I. No i mamy, kochani, namiot. Mamy bonus. Będzie wygrana. Bardzo mnie to cieszy. A jeśli chodzi o namioty, to ponieważ mamy na podwórku wesele w lipcu, no to gości niektórzy będą spać w namiotach. <laughs> Taka ciekawostka. Bo nie zawsze tak jest, nie wszędzie tak jest. Taka będzie ciekawostka. No i zobaczymy, jak to wypali kino. Ja już się cieszę, że jest tutaj wygrana. Tutaj mamy I. Więcej nie ma. I tutaj mamy I. I. I koniec. Dobrze, ale jeszcze mamy trzy literki. Wszystko się może jeszcze zdarzyć. Literka B. I mamy tutaj Biblia, blizna, abonament. Mamy pierwsze słowo niebieskim. I teraz tu już nie ma. Teraz tutaj doba, Bóg, Brzechwa. To by było na tyle. I tutaj mamy kebab, B M W, No i więcej nie ma. Dobra, jeszcze dwie literki. Literka R. Tutaj mamy R. Mamy Ren. Jest to drugie słowo. Tutaj mamy R. Raj, Peru, Eryk. Także na razie mamy tutaj abonament i Ren. Ok, teraz tu. Brzechwa, kra, rak, stokrotka, krzyk. To by było na tyle. I teraz tutaj grypa. Tutaj R, R, krok, orka. Mamy tutaj drugie słowo. Marzec i gaz. Dobrze. I ostatnia literka, czy coś nam da, czy nie. Zobaczymy. Jest to literka D. Tutaj nie ma w ogóle literki D. Tutaj mamy doba. To będzie drugie słowo. Doba. Nic nam tu więcej nie, nie daje. I tutaj, tutaj literki D nie ma. No dobrze, mogliśmy tutaj mnożyć razy jeden, ale mamy bonus. No jak jest bonus, no to już jest coś. Yy, I szukamy, co my tutaj mamy pod tym bonusem. dwadzieścia złotych. No nieźle, bo powiem Wam, że odcinek wychodzi nam no prawie że na zero, bez dwóch złotych, bo mamy tutaj dwadzieścia, tutaj dziesięć, odcinek za trzydzieści dwa. Także no jestem, jestem zadowolona, nie powiem. Yy, tak jak mówię, w niedzielę przybiegli, yy, w prawie o piętnastej już byli na miejscu, wybiegli o yy, jakoś tak, yy, nie wiem czy nie o szóstej rano, więc tak naprawdę już nie, nie kojarzę, ale yy, start biegu zawsze był od czwartej rano do dziesiątej, trzeba było wybiec, a do dwudziestej drugiej limit. No i po prostu yy, tak im się udało, że tak uda biegli i udało się. No, ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na kolejny odcinek. Z tego odcinka jestem bardzo zadowolona, no bo jest fajna wygrana, zawsze jest jakiś zwrot. No i zapraszam na kolejny odcinek, a na kolejnym odcinku będą zdrapki za siedemdziesiąt trzy złote i to będzie czwarty dzień. Zapraszam.